Powiedzieć ludziom prawdę. Żyjemy w czasach gospodarki rynkowej. To nie jest tak, że dzisiaj minister czy premier wstanie i podniesie cenę. Nie ma takiej możliwości, ale szukać rozwiązań, dobrych rozwiązań przede wszystkim na przyszłość. Bo dzisiaj trzeba, nie oszukujmy się, trzeba szukać rozwiązań na przyszłość, dogadywać się z zakładami przetwórczymi, które rzetelnie, uczciwie kupują od rolników i płacą, i szukać dobrych rozwiązań. Natomiast dzisiaj ingerencja rządu czy ingerencja Ministerstwa Rolnictwa w biznes, w sam skup nie ma najmniejszego sensu, bo w Polsce nie ma problemu ze skupem. Rolnicy nie mają problemu ze sprzedażą, tylko z niską ceną, prawda? W tamtym roku mieliśmy cenę aż za wysoką, w tym roku jest cena zbyt niska, tak, oczywiście zgadzamy się z tym. Natomiast no, nie może to być tak, że dzisiaj garstka oszustów i złodziei wykorzysta ten moment, że będzie, wejdzie w ten proces, dostanie od państwa pieniądze i się wzbogaci, bo rolnicy z tego nic nie mają. Proszę zauważyć, że w momencie, kiedy firmy te weszły do skupu, natychmiast malina staniała. To o czym świadczy? To jest właśnie mechanizm gospodarki rynkowej. On zadziałał, on zareagował. Żaden minister nie jest w stanie tego zrobić.
I tutaj stawiamy kropkę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.